Często zdarza się, że w komentarzach nas pytacie, co sądzicie o... Czy to jest przeklęte dziecko, czy to są kolejne fantastyczne zwierzęta, rozszerzenie uniwersum, a co sądzicie o serialu, o grze, która powstanie? Mnóstwo pytań i bardzo często, no cóż możemy odpowiedzieć, no co mamy sądzić na ten temat? Zbyt mało sądzimy, żeby, żeby o każdej z tych rzeczy powiedzieć osobno, dlatego dzisiaj postanowiliśmy nagrać taki...
Zbiorczy filmik, odpowiadając na te wszystkie wasze pytania.
Tak. Tak, no zacznijmy Harry Potter. Wiadomo, siedem książek, osiem filmów, trzy dodatki w postaci Baśni Barda Biddla, Fantastyczne zwierzęta jakie znaleźć oraz Quidditch przez wieki. I w zasadzie na tym kończy się taki twardy kanon, można byłoby rzec.
Tak. Twardy jak twardy, bo jeszcze mamy półtwardy. <laughs>
No i totalnie miękiszon w postaci przeklętego dziecka. Tak. Dobrze, zacznijmy poważnie, bardzo, bardzo poważnie, bo chcielibyśmy dzisiaj pogadać w ogóle, jak sobie wyobrażamy dalszy rozwój tego uniwersum, co sami chcielibyśmy w tym uniwersum yy, zobaczyć. No i oczywiście pierwsze z brzegu pytanie, Dziedzictwo Hogwartu, gra, która już została opóźniona i pojawi się jednak nie w dwudziestym pierwszym, a w dwudziestym drugim roku.
Mam nadzieję, że szybciej niż później.
To znaczy, patrząc na Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem, może powstać później, byleby to była gra dokończona.
No tak, ale nie wiem, czy ja za rok już nie będę, nie będę czuła się już za stara na tę grę. Bo póki co jeszcze czuję się szczeniakiem, więc czekam na tę grę bardzo. A za rok kto wie, może coś mi się tam pomiesza i stwierdzę, że Boże, jestem za stara, ja nie mogę w takie rzeczy grać.
Ale przecież ty napierdzielasz w Crash Team Racing.
Tak.
Ścigasz się Crashem Bandicootem.
Na razie. Dlatego mówię, na razie się na szczeniaka czuję. Jestem młoda sercem. Wiekiem też tak w sumie nie najstarsza, nie najmłodsza też, ale...
Ale poważnie, poważnie, poważnie.
<laughs> Nie, no ja czekam na Dziedzictwo Hogwartu, ponieważ no uważam, że to może być coś, co jednak będzie miało jakiś sens. Nie będzie takim jakimś bublem zrobionym, tak jak te wszystkie poprzednie gry o Harrym Potterze.
O.
Nie będzie takie, wiecie, to nie będzie skok na kasę, znaczy przynajmniej taką mam nadzieję, że to nie będzie skok na kasę. Wyglądało to na zwiastunach ładnie, zapowiadało się, zapowiada się dobrze, no ale co z tego będzie, to no musimy poczekać i zobaczyć.
Ja zdecydowanie podchodzę do tego chłodniej. Oczywiście mamy tutaj dziewiętnasty wiek, przełom w zasadzie dziewiętnasty, przepraszam, dwudziesty chyba nawet wiek, dziewiętnasty dwudziesty wiek, jeśli się nie mylę.
No już mniejsza o to, no.
Mniejsza, mniejsza, o to już nie pamiętam tam dokładnie. W każdym razie brak Harry'ego Pottera w Harrym Potterze, będziemy mieli Hogwart i tam prastare moce, odkrywanie i tak dalej, i tak dalej. Że ta gra ma być fajnie rozwinięta w kierunku R P G, czyli gdzieś tam rozbudowywanie swoich umiejętności, jakieś ulepszanie swojej postaci, uczenie się pewnych rzeczy. Z jednej strony może to być coś ciekawego, z drugiej... No nie wiem, mnie ten zwiastun, szczerze powiem ci, nie przekonał. Graficznie dla mnie to nie jest gra nowej generacji.
Znaczy, no, no w sumie pod tym kątem można się zgodzić, że jednak po już tej nowej konsoli, która jest już naprawdę prawdziwym potworem, można by się spodziewać, że jednak gry będą trochę lepsze, nie? No ale no...
No to jest początek generacji, umówmy się też.
No ale jednakowoż, no, żeby wyglądało chociaż trochę lepiej niż na P S cztery, tak? Bo niektóre gry na P S cztery wyglądają lepiej niż te, które są zapowiadane na P S pięć.
No tutaj warto też nadmienić, że przede wszystkim za dziedzictwem Hogwartu stoi niedoświadczone studio Avalanche Studios. Yy, I tutaj są dwa studia o podobnej nazwie. Jedno ma jakieś tam doświadczenie, wydawało choćby Just Cause, a drugie to, które wydaje właśnie dziedzictwo Hogwartu. No nie ma żadnego za, zbyt szczególnego doświadczenia, także no ja tutaj podchodzę troszeczkę właśnie w obawach, że to będzie typowy skok na kasę i że nic dobrego z tego nie wyjdzie. No ale pożyjemy, zobaczymy, na razie za mało, zbyt mało wiadomo, nie ma co się nastawiać w żaden sposób, tak myślę. Fantastyczne zwierzęta trzy. Pytanie w ogóle zasadnicze, czekasz czy nie?
Nie wiem sama. Jakoś tak aż takiego smutaska nie mam, że to się odkłada w czasie, więc chyba aż tak nie czekam.
W ogóle przy tym filmie zdarzają się wszelkie nieszczęścia, jakie się mogą zdarzać. Bo raz wywalili odtwórcę bardzo ważnej roli, czyli Johnny Depp nie będzie już Grindelwaldem, e, tudzież Grindelwaldem, zwał jak zwał, zależnie od dubbingu czy wersji językowej, e, zastąpi go Mads Mikkelsen, e, który gdyby debiutował w tej roli, w sensie gdyby od razu był Grindelwaldem, to mielibyśmy tutaj naprawdę poziom, sądzę, gigantyczny. Natomiast nie wiem, czy ta zmiana wyjdzie na dobre. Z drugiej strony film już przekładany ze względu na... kurczę, na co? Opóźnienia różnego kalibru i teraz koronawirus.
No, koronawirus chyba jest główna przyczyna tego wszystkiego. No, wszystko jest opóźniane.
Znaczy nie, teraz ekipa zachorowała na koronawirusa, jest to przekładane i niektórzy mówią, że to klątwa fantastycznych zwierząt.
No tak. No tak, no w sumie... <laughs> No nie wiem, no... Wydaje mi się... No dobra, zostawmy koronawirusa w spokoju.
Znaczy skupmy się na, na samym filmie Fantastyczne zwierzęta trzy.
Tak.
Podchodzę do tego jeszcze bardziej letnio niż do Dziedzictwa Hogwartu.
Tak, no, no...
Bardziej czekam na dziedzictwo.
Aczkolwiek, no, Rowling ma być troszkę odsunięta od tego, prawda, od tego scenariusza i tak dalej, więc może to będzie coś lepszego niż druga część, chociaż druga część nie była tak całkiem zła, ale była niezrozumiała, bo nie wszystko, co było w scenariuszu, zostało zawarte w filmie, przez to no, to miało dużo braków i było dla niektórych nie, nie do pojęcia, nie do zrozumienia. Więc może akurat trzeci, trzeci film może będzie lepszy pod kątem tym fabularnym.
Dobrze, że poruszyłaś tutaj temat Rowling, scenariusz, odsunięcie Rowling, bo o ile kiedyś nazwisko Rowling, każda rzecz sygnowana jej nazwiskiem od razu stawała się lepsza, bardziej pożądana przez fanów, to teraz ze względu na kontrowersje wokół autorki i ze względu też na jakość tych produkcji, no to nazwisko już nie ma tak wielkiego znaczenia. Wszystko zaczęło się psuć przy Przeklętym Dziecku, też za sekundę przejdziemy do Przeklętego Dziecka. Fantastyczne zwierzęta, gdzie Rowling była głównym scenarzystą pierwszego i drugiego filmu i ten drugi film no jednak już jest mocno od, odleciany, że bardziej w formie książki by się mógł sprawdzić, aniżeli w formie filmu. No i wiemy, że przy trzeciej części ona jest odsunięta. Z drugiej strony wiemy też, że przy Dziedzictwie Hogwartu twórcy szczycą się tym, że to, że jej tam nie ma, więc też już gdzieś tam te kontrowersje mają wpływ na to, że no, twórcy nie za bardzo chcą się do Rowling przyznawać.
Że jej tam nie ma.
Harry Potter tak, twórcy nie. Zresztą kiedyś niebawem powstanie materiał i na ten temat. Więc ja nie wiem, bo do tej pory z czymś, od czego Rowling była odsunięta, a co było oficjalne, mieliśmy do czynienia raz i to było Przeklęte dziecko.
Harry Potter i przeklęte dziecko. W ogóle wiesz, że nie wszyscy wiedzą, i tutaj chciałbym od razu nadmienić, że to, że na tej książce pojawia się nazwisko Rowling, nie oznacza, że ona jest autorką tego. I Rowling nie napisała choćby jednego słowa e, do tego scenariusza.
Tak, niektórzy nawet w komentarzach pisali, że sobie przywłaszczyła przeklęte dziecko, że ktoś inny to napisał, a ona tak jakby to ukradła.
No nie, ona jest podpisana, bo to jest jej uniwersum, jej świat, ona wydała zgodę na to i tyle.
Ostatnio się pojawiło coś takiego. I po prostu ja sądzę, że to no, bez jej nazwiska jednak nie miałoby takiego wzięcia.
Na pewno nie.
Więc, więc no, musiało być jej nazwisko, żeby to się po prostu sprzedało i tyle.
Wielu fanów marzy o kolejnym filmie z Harry'ego Pottera i chcą, żeby to było Przeklęte Dziecko. Ekranizacja Przeklętego Dziecka. Tak czy nie?
<laughs> Yy, nie wiem. <laughs> Bo powiem tak, i chciałabym to zobaczyć, i nie chciałabym zobaczyć, bo może samo w sobie przedstawienie, bo ci, co widzieli to przedstawienie, byli zachwyceni, podobno.
Mhm.
Że podobno to cała ta, ta otoczka, te, to wszystko było przegenialne, ale sama fabuła Przeklętego Dziecka jest marna. W ogóle jest z pupy. Tam nic nie trzyma się sensu, są absurdy, absurd, absurd, pogania i...
Obejrzyjcie materiał. Ponad czterdzieści minut nawijania o tym, co w Przeklętym Dziecku jest nie tak.
Tak, więc no jeśli chodzi pod kątem fabularnym i jeśli chodzi o połączenie tego ze światem Harry'ego, to to jest kompletne nie. Ale pod kątem może realizacji jako osobnego filmu, jako takiego, nie wiem, fanowskiego, yy, jakiegoś fanowskiej produkcji, to tak. Więc ja w sumie mogłabym zobaczyć to. No, no jakby się ukazał film, to na pewno bym obejrzała, no nie powiem, że nie.
Moim zdaniem Przeklęte Dziecko jako film kompletnie nie. Dlaczego? Wytłumaczę w ogóle dlaczego. Dlatego, że z jednej strony już chyba Warner wie, że to by się za dobrze nie sprzedało i że mogłoby więcej ich kosztować wyprodukowanie tego filmu, bo chcąc stworzyć rzetelną ekranizację Przeklętego Dziecka, trzeba byłoby zatrudnić tych aktorów, którzy jeszcze żyją i którzy chcieliby w tym zagrać, czyli wiadomo, no to tutaj Dan, Rupert, Emma musieliby zagrać, bo kto, kto zamiast nich. Z drugiej strony, kto miałby zastąpić?
No Grindelwalda potrafili wo, tak zamienić, więc co za problem.
Kto miałby zastąpić Alana Rickmana? To jest kolejna rzecz. I sądzę, że tutaj jednak ich wynagrodzenie, nie mówię o Alanie Rickmanie, ale o trójcy, byłoby niebotyczne i <laughs> że mogliby mieć obawy, że to się nie sprzeda. Zwłaszcza że fantastyczne zwierzęta z filmu na film po prostu sprzedają się coraz gorzej. I ja sądzę, że tutaj może być w ogóle problem z dociągnięciem do piątego filmu, a ma być pięć filmów w tej serii. Więc obawiam się, że tutaj może być problem, tym bardziej, że fantastyczne zwierzęta zbrodnie Grindelwalda no okazały się... Nie, nie, nie powiedziałbym nawet, że umiarkowanym sukcesem, co ledwie ponad klapę.
Ja uważam, że powinni po prostu całą nową ekipę wziąć do tego, jeśli chcieliby robić z tego film.
A ja uważam, że filmu nie powinno być, ale z wielką przyjemnością obejrzałbym sztukę. Żeby pojawiła się w Polsce sztuka, albo chociaż nagranie tej brytyjskiej sztuki, bo wiemy, wiemy, że to robili, wiemy, że nagrywali w teatrze tę sztukę i to byłoby fajne, bo jako adaptacja, jako przeniesienie Harry'ego Pottera na deski teatralne to mogłoby być coś niezwykłego, znowu oswajające medium.
No na D V D mogliby wypuścić po prostu. No.
Kiedyś mówiło się, jeżeli sądzisz, że w dobie komputerów sztuka czytania zanikła, a zwłaszcza wśród dzieci, to niezawodny znak, że jesteś mugolem. Time, rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty dziewiąty. I Harry Potter oswajał z książką, potem Harry Potter oswajał z kinem.
No nie, mógłby teraz oswoić <laughs> Harry Potter z teatrem, prawda?
Z teatrem, tak, bo jednak teatr nam kojarzy się tylko z zemstą, z Romeem i Julią, z takimi tam klasykami i no jednak, no nie wiem, ludzie chyba się...
Z Wiedźminem. Z Wiedźminem.
No z Wiedźminem, no, no, no na z Wiedźminem jednak, no. Ale to nie jest żadna klasyka, że tak powiem, nic, co zostało napisane setki lat temu i tak dalej. I to mi się zawsze teatr...
Dziewczyno, Wiedźmin został w poprzednim tysiącleciu napisany. O czym ty mówisz?
W każdym razie, no, kino, teatr nam się kojarzy ze starością, z, że wszystko co tam stare, te wszystkie dramaty, wszystko to w teatrze, tak? A ja zawsze jako, no nie wiem, od dziecka uważałam, że teatr jest nudny, bo tam są nudne rzeczy wystawiane, no.
Może tobie. To tak samo jak książki są nudne, bo lektury szkolne są nudne.
Tak, no właśnie, no bo to ja przynajmniej od dziecka chodziłam do teatru, powiedzmy ze szkołą, zawsze na jakieś klasyki, zawsze na lektury, zawsze na coś, co nas nie interesowało kompletnie.
Czyli Harry Potter i Przeklęte Dziecko w Polsce, w teatrze.
W teatrze tak.
Tak, jesteśmy jak najbardziej za, odczarowujemy teatr.
Sądzę, że byłby boom. Mimo wszystko.
No to teraz, to teraz tak, wiemy, że fantastyczne zwierzęta będą, wiemy, że dziedzictwo Hogwartu będzie, mamy nadzieję, że Przeklętego Dziecka nie będzie, przynajmniej w wersji filmowej, to znaczy ja mam nadzieję.
Ja, ja, ja mogłabym obejrzeć, ja byłabym na tak.
No to teraz y, ostatnie wielkie boom, y, przecieki, wycieki, podcieki, zacieki. Harry Potter, serial z uniwersum Harry'ego Pottera pojawi się na H B O Max. W momencie, kiedy doszło do przecieków, bardzo, ofi- znaczy bardzo oficjalnych przecieków można byłoby powiedzieć, bo to jednak tutaj wysoko postawione jednostki stwierdziły, że takie coś powstanie. Za chwilę Warner Brothers I H B O Max, y, po tym jak wylała się fala krytyki, Rowling, oni nie chcą Rowling, nie chcą Harry'ego Pottera od Rowling, nagle powiedzieli, nie, nie będzie serialu, nie ma takich planów. Kto łże?
<laughs> Oni uszą, <laughs> wypierając się czegoś, co zapewne planują, a co no zostało wycieknięte do internetów, no.
Znaczy wydaje mi się, że teraz jest problem zasadniczy. Jak to zrobić, żeby tutaj był Potter, żeby były pieniądze, ale żeby Rowling gdzieś tak...
Co zrobić z Rowling? Do szafy niech ją schowają, będzie dobrze.
No jak bogina, tak?
Nie, <laughs> niech ją wyślą na wakacje tam, gdzie nie ma internetu i telefonu i w ogóle.
Zablokować Twittera jak Trumpowi.
<laughs> Na przykład. Nie, no pojawia się pytanie, czy to będzie nowa wersja Harry'ego Pottera, czyli tego siedmioksięgu, czy też to będzie zupełnie nowa historia, nowi bohaterzy, bohaterowie, bohaterowie i czy będzie to łączyło się z Harrym Potterem jakoś tak bezpośrednio.
Bohaterowie. Bo zakładamy, że jednak musi powstać serial z uniwersum Harry'ego Pottera, bo wszystkie wielkie uniwersa mają serial. No, no jakie są teraz wielkie uniwersa? Gwiezdne Wojny, Marvel, Harry Potter. Czy jest jeszcze jakaś czwarta, czwarte uniwersum tak potężne? No D C, umówmy się, nie te.
Aż tak pot... Aż tak potężne nie, ale jednak tutaj trochę Władcy Pierścieni, więc kto wie, czy dalej nie będą ekranizacji Tolkiena robić.
No nie, Władca to, to jednak...
No,
Znaczy Amazon robi dalej, tak?
no.
Yy, przeszłość, no ale z takich wielkich, gigantycznych, dzisiaj przynoszących realne, realnie wielkie pieniądze, no to mamy trzy. Disney z Gwiezdnymi Wojnami, Warner z Harrym Potterem, no i wiadomo Marvel. Yy,
Ale D C też już, nie? Też już można, już kilka, kilkanaście tych filmów jest.
D C, D C śmierdzi.
Nie lubię. W każdym razie, no tak, moim zdaniem musi coś się pojawić z Harry'ego Pottera. Pytanie, co by to miało być? Czy kontynuacja?
Nie, ja, ja osobiście bardzo bym chciała od nowa Harry'ego Pottera.
Remake?
Bo jeśli forma serialowa, to wiadomo, serial jest bardziej szczegółowy, bo mają więcej czasu, bo mogą w większej ilości odcinków to zrobić, więc to by się nadawało, żeby zrobić serial. <clears throat> Nowi aktorzy, wszyscy nowi, żeby tutaj nie było żadnych tam...
Bez skrótowców, wręcz rozciągnięte to uniwersum.
Tak. Tak.
Kurczę, to mogłoby być coś naprawdę.
Może więcej tych y, y, spraw szkolnych, bo to ja, przynajmniej mnie to zawsze interesowało, że te lekcje wszystkie, więc fajnie jakby to rozwinęli się w ogóle o tym będzie.
Jak to... Też trochę perspektywy śmierciożerców Voldemorta, żeby tam też zobaczyć ciemną stronę mocy.
Tak, od drugiej strony, po drugiej stronie maski, co tam się dzieje.
Tak. Czy ten Voldemort jednak miał te buty, czy chodził cały czas z tymi gołymi syrami?
Po drugiej. <laughs>
No to, to jest interesująca sprawa.
Miał stopy jak hobbit, więc on nie potrzebował obuwia.
Ale miał dłuższe paznokcie niż Hobbit, pewnie haczył mu się.
<laughs> Jak w Teen Wolfie, ta jedna. <laughs>
No nie, ale serio, ja bym bardzo sobie życzył zobaczyć remake Harry'ego Pottera, ale taki remake, wiecie, pełnoprawny, pełnokrwisty, nie znowu skok na kasę, żeby odbębnić i tyle.
Porządne.
Tylko taki prawdziwy remake.
Tak, prawdziwy.
Nie liczący się w ogóle z filmami.
Dokładnie tak. Ja bardzo bym chciała.
Ale, ale Stuarta Craiga i MinaLimę mogliby dalej wziąć. Tych, którzy robili scenografię i którzy zajmowali się generalnie wszystkimi tam, e, tak, wszystkimi rekwizytami, jak to, jak to wyglądało, bo są nieziemscy.
Grafiką i w ogóle.
Kostiumy też bardzo dobre w Harrym Potterze były.
Tak, to nie, ale scenografię też w sumie nie, scenografii...
Muzyka.
Ja, powiedzmy tak, ja mogę zarzucić Harry'emu Potterowi tylko to, że jest słaby, jeśli chodzi o scenariusz. Bo cała reszta w sumie dla mnie jest okej.
Okrojony bardzo. Bardzo okrojony.
Tak.
Jednakowoż...
Bo jednak no do scenografii nie można się doczepić, do samych zdjęć też nie, chociaż filmy od siebie różnią się klimatem.
Yy... Nie. Ale drewniany Radcliffe zawsze będzie tym, tą drzazgą w oku.
Drewniany. Zawsze będzie drewniany.
Zawsze będzie tą drzazgą w oku.
<laughs> No tak, no gra aktorska, to nie, no jednak bardziej doświadczeni dzieciaki mogliby wziąć. No nie dlatego, że on ten dobrze w okularach wygląda, więc go bierzemy. Nieważne, czy umie grać, czy nie.
Wiesz jak, wiesz jak to brzmi? Bardziej doświadczone dzieciaki. Miej osiemnaście lat, dostaniesz tę pracę, jeżeli masz dwadzieścia lat stażu. Ten, y, doświadczenia na tym stanowisku. Czyli jedenastolatek z piętnastoletnim stażem jako aktor będzie dobry. Jeszcze dwa Oscary na koncie.
Przydałoby się.
No. Czyli Meryl Streep zagra Hermionę.
Nie no. <laughs>
Odmłodzą, tak jak Shirley Henderson do Jęczącej Marty.
Nie, ja nic nie odmładzali, ja po prostu zrobili półprzezroczystą, nikt się nie zczaił.
Okej, dobra, czyli remake jesteśmy na tak, ale realnie patrząc, nie wierzę, żeby zrobili remake Harry'ego Pottera, przynajmniej na początku.
Teoretycznie.
Że to będzie serial coś rozwijający.
Trochę za mało czasu minęło.
I co byś ty widziała? Nie wiem, Huncwoci, bo wiemy, że wy pewnie byście liczyli na Huncwotów, czy może jakaś zupełnie historia niezwiązana.
E. Znaczy ja powiem tak, za czasów Huncwotów w szkole chyba nic się nie działo.
A tego to nie wiemy.
No, no z tego, no, no co tam Rowling opisywała, chyba nic się nie działo.
No ale kiedy Rowling pisała Harry'ego Pottera, to ta bitwa z Grindelwaldem to też była taka, wiesz, pach, pach, pach i, i po sprawie, nie? A tutaj się okazuje, że kozak większy niż Voldemort.
No dobra, no to jeśli chodzi o to, no to może jednak faktycznie stworzą jakieś super zagrożenie, może jakieś coś, ale znowu bazyliszek grasujący po zamku, jakiś morderca tam, wiecie, w murach szkoły i takie, i takie tam sprawy.
Pamiętaj, syndrom...
I oczywiście huncwoci, którzy ratują całą szkołę i rozwalają mury szkoły, ale nikt się nie, nikt się tym nie interesuje, nauczyciele też nic nie widzą, albo o Boże, coś się stało, a następnego dnia już nic nie kumają, nie pamiętają, że coś się stało.
I nadchodzi Ragnarok, koniec świata i po sprawie.
Nie, no nie, ja powiem tak, mnie jakoś yy, huncwoci nie pociągają, żeby ich oglądać, ich, ich czasy mnie jakoś nie interesują.
Ja może, może wyjdę na ograniczonego bardzo, ale nie mam w ogóle wizji tego, co ten serial mógłby przedstawiać.
No nie.
Bo z jednej strony fantastyczne zwierzęta mogły być bardzo fajnym, autonomicznym, autonomiczną serią filmów, ale niepotrzebnie zaczęły się pojawiać absurdalne nawiązania do Harry'ego Pottera, czy tam Dumbledore, czy profesor McGonagall, której tam w ogóle nie powinno być, bo jeszcze się nie, nie znaczy może się urodziła, nie, jeszcze się nie urodziła, bo urodziła się w tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym, yy, więc to było absurdalne moim zdaniem i zupełnie niepotrzebne takie na siłę wiązanie tych dwóch yy, serii. Natomiast takie zupełnie autonomiczne, oddzielne dzieło, być może tak. I na pewno scenarzysta musi być bardziej doświadczony niż Rowling, bo Rowling w słowie pisanym jest świetna, ale bycie dobrym pisarzem, a bycie dobrym scenarzystą to nie jest y, równoznaczna sprawa.
Może dobrym pomysłem byłoby, żeby faktycznie zrobić świat Harry'ego Pottera y, w dzisiejszych czasach, w dzisiejszym dwudziestym pierwszym wieku. Wiesz, yy, znaczy w sensie po dwutysięcznym roku, tak? I nie wiem, dla mnie miłym takim uśmiechem byłoby, gdyby świat czarodziejski jednak y, schował swoją dumę w kieszeń i jednak zaczął korzystać z y, technologii mugolskiej, bo to byłoby logiczne, bo nie wiem, czemu oni są masochistami i po prostu z powodu dumy nie chcą używać nic, niczego, co zostało przez Mugoli stworzone.
Ale też technologia mugolska nie działa w Hogwarcie.
stworzone. No nie mówię o radiu i takich rzeczach, no ale jest dużo rzeczy, które mo- których mogliby skorzystać, tak?
Nie mówię, nie mówię o radio. Nie mówię o radiu, tylko o telewizja, smartfon i tak dalej.
No dobrze, ale nie mówimy, to nie musi się wcale dziać w Hogwarcie, tak? Może się dziać normalnie poza murami szkoły, gdzie no tak naprawdę czarodzieje mogą robić co chcą, gdzie chcą, z kim chcą i za pomocą czego chcą. <laughs> Kumasz, o co chodzi.
Tak.
Tak, więc takie czasy współczesne, bo...
Różne i ciekawe użycia różdżek czarodziejów, którzy robią co chcą, kiedy chcą i z kim chcą.
<laughs> Nie, no ale, ale no nie wiem, dla mnie byłoby fajne, gdyby faktycznie ich troszkę do, do współczesności tutaj przy... no, pokazać współczesność czarodziejów, tak?
A ja nie wiem, co mam na ten temat sądzić. Po prostu liczę na to, wiesz co, ja już mam tak małe oczekiwania względem Harry'ego Pottera, że po prostu chciałbym dostać coś dobrego. Kiedyś Rowling obiecywała, że będzie encyklopedia Harry'ego Pottera i kiedyś myślałem, że byłoby to fajne.
No.
Nadal uważam, że byłoby to fajne. Na Pottermore ciągnęła temat, kiedy już zrezygnowała z encyklopedii, w której miała wszystko wyjaśnić i wszystkich opisać. Potem było trochę fajnych tekstów na Pottermore, trochę fajnych biografii, ale nie doczekaliśmy się biografii Snape'a, Bellatrix, Hagrida.
Snape'a, przede wszystkim Snape'a.
Kurczę, jest tyle fajnych rzeczy, które można byłoby pociągnąć, ale dla mnie bardziej w formie książkowej. Czy jakakolwiek książka z Harry'ego Pottera napisana przez Rowling? Powiem ci, że chętnie.
No, no książki o Harrym Rowling, no,
Ale przez, przez Rowling napisana kontynuacja niezależna, yy, niezwiązana z Przeklętym Dzieckiem.
która będzie miała sens i logiczny ciąg do poprzednich książek.
Ale Rowling w pisaniu książek nie ma problemów. Zauważ, cała seria o Harrym Potterze, seria o Kormoranie Strajku, Ikabok.
No tak, ale jednak podpisała się pod tym badziewiem, którym jest przeklęte dziecko. No to jest nielogiczne zupełnie, więc nie wiadomo, co tam w jej głowie się już tam robi.
Dziewczyno, kiedy pieniądze szumią, nie myślisz, podpisujesz.
No dobrze, ale ona nie, do biednych nie należała.
No dobrze, ale niektórzy podpisują, co, co im pod rękę podstawisz, tak?
Fred Flintstone, tak?
Nie, mówiłem tutaj bardziej o polityce współczesnej polskiej. Yy, natomiast, no, wiesz, tutaj, tutaj kasa zadziałała, ale forma książkowa, niezależna. Kto wie, Suzanne Collins odwaliła kawał genialnej roboty, pisząc Balladę Ptaków i Węży, prequel do Igrzysk Śmierci. Liczę na to, że, że Rowling mogłaby też pójść w takim kierunku, jeżeli już musi tego Harry'ego Pottera dalej tam drylować.
Jak się chce, to można.
Dajcie znać, co wy na ten temat sądzicie. Czy, czy też czekacie, czy nie czekacie, czy jesteście bardziej team czytaczowa, czy czytacz i co byście widzieli w formie serialu, co byście chcieli zobaczyć, remake, czy nie remake, kolejna książka, czy nie kolejna książka, Przeklęte dziecko, ekranizacja, czy może sztuka w Polsce, a może nic, a może dajmy Harry'emu Potterowi wieczny odpoczynek na naszych półkach albo w innych miejscach. No, dajcie znać po prostu. Zostawiamy to wam. <laughs> Dzięki za uwagę, subskrybujcie kanał, jeżeli wam się oczywiście podobało i trzymajcie się ciepło. Cześć!